Dzień dobry, Paweł Pyplok. Witam Państwa w poniedziałek 29 sierpnia w wydarzeniach. Zobaczmy, co w dzisiejszym wydaniu. W Zabrzu świętowano Dzień Straży Miejskiej.
To jest na pewno bardzo miła chwila, to jest takie podsumowanie pracy całego roku i nie tylko.
Górnik Zabrze zremisował z Jagiellonią Białystok 1-1. W Komendzie Straży Miejskiej w Zabrzu odbyły się uroczystości związane z obchodami Dnia Straży Miejskiej. Podczas spotkania wręczone zostały również awanse zawodowe.
Powołana uchwałą Rady Miasta z 18 lutego 1991 roku, Straż Miejska na przestrzeni lat przeszła wiele zmian, ale to, co stale towarzyszy tej formacji, to wyzwania.
Katalog jest bardzo szeroki, cały czas jest powiększany. Ustawodawca przewiduje również działania straży miejskich w dziedzinach, które są zależne od decyzji samorządu, czy wprowadzą na przykład strefę czystego transportu, czy nie. Tam również są gdzieś wpisane te zadania, także one są cały czas płynne, ewoluują, są rozszerzane, więc pracy, mówiąc kolokwialnie, roboty jest bardzo dużo. Jest to służba ciężka, czasami niewdzięczna, dlatego trzeba mieć to coś w sobie, żeby móc tę pracę wykonywać i być jakby ponad to wszystko i widzieć tylko przed sobą cel, jakim jest praca dla tej społeczności lokalnej, dla której ta straż została powołana.
Dla 9 osób obchodzony Dzień Strażnika Miejskiego był dniem szczególnym. Wręczono im bowiem awanse na wyższe stopnie służbowe.
To jest na pewno bardzo miła chwila, to jest takie podsumowanie pracy całego roku i nie tylko. Potwierdza tylko to, że człowiek się rozwija, idzie w dobrym kierunku, a sama praca na co dzień daje satysfakcję, więc jakby w połączeniu z tym wszystkim tylko się cieszyć.
Bardzo się cieszę, że moi przełożeni docenili moją ciężką pracę i zaangażowanie w nią. Generalnie cieszę się niezmiernie, że mogę służyć i pomagać społeczności lokalnej.
Są to osoby, które zasłużyły się, które swoją pracą wykazały, że powinny zostać awansowane na wyższe stanowiska służbowe i taką też decyzję podjąłem.
Bycie strażnikiem miejskim to niełatwa i odpowiedzialna praca.
Wymaga i stanowczości, umiejętności podejmowania dość szybkich i trafnych decyzji. Do tego służą i szkolenia we własnym zakresie, nabywanie doświadczenia przez wiele lat. Myślę, że to pomaga właśnie w tych trudnych sytuacjach i podejmowaniu interwencji wszelkiego typu.
A tych w ostatnim czasie nie brakuje.
Przyszło nam funkcjonować w okresie absolutnie najtrudniejszym. Najpierw sprawa COVID-u, później Wszystko, co jest związane z wojną na Ukrainie, więc przede wszystkim organizacja procesu uchodźczego na terenie miasta spadła na naszą służbę i muszę powiedzieć, że strażnicy wykonali zadanie wzorowo, mimo że nie mają przecież tego wpisanego bezpośrednio w statut i nikt nie spodziewał się 31 lat temu, że z takimi wyzwaniami przyjdzie nam się mierzyć. Cieszę się, że mamy strażników na tak wysokim poziomie kompetencji, że poradzili sobie z tymi bardzo trudnymi wyzwaniami.
Straż Miejska przede wszystkim wspomaga pracę policji, pilnuje porządku, ale również prowadzi interwencje. W naszym 160-tysięcznym mieście, gdzie mamy dużo dzielnic, wsparcie Straży Miejskiej jest ogromne. Na co dzień strażnicy penetrują dzikie wysypiska, wspomagają ruch uliczny, zabezpieczają imprezy masowe, ale również współpracują z mieszkańcami w obszarach, które akurat są ważne dla mieszkańców.
Ponad 12 tysięcy kibiców Górnika Zabrze obejrzało na trybunach piątkowy mecz Górnika Zabrze z Jagiellonią Białystok. Spotkanie zakończyło się remisem 1-1.
Dzień dobry Państwu, Telewizja Zabrze. W ramach siódmej kolejki piłkarskiej Ekstraklasy Górnik na własnym obiekcie w sobotnim spotkaniu zagrał z Jagiellonią Białystok. Od pierwszego gwizdka sędziego mecz się podobał. Dynamiczne sytuacje, akcje, emocje w 19 minucie po uderzeniu Olkowskiego piłkarza Górnika piłka trafiła w poprzeczkę. Chwilę później białostoczanie wyszli z kontratakiem. Bida w sytuacji 1 na 1 nie pokonał bramkarza Górnika. Ostatnia minuta pierwszej części odsłony tego meczu. Jesus Imaz wyszedł również kontratakiem i tym razem pokonał Brola. Piłka powędrowała między nogami bramkarza Górnika. W drugiej odsłonie również obie ekipy ruszyły do ataku, jednak najwięcej emocji mieliśmy w końcówce spotkania, wyrównanie Górnika. Petarda, uderzenie Erika Janża, Słoweniec cieszył się swoją drugą bramką w piłkarskiej Ekstraklasie. Jeszcze młodzieżowiec Kolanko, uderzając z dystansu, miał szansę pokonać bramkarza Jagiellonii. Ta piłka także trafiła w poprzeczkę. Remis, koniec spotkania, uważam zasłużenie, ponieważ obie ekipy mogły zwyciężyć, ale ten remis na pewno jest zasłużony. 1 września Górnik w Pucharze Polski zagra z Ruchem Chorzów, to jest najbliższy mecz Górnika. W imieniu redakcji Telewizji Zabrze zapraszamy na to wydarzenie. Serdecznie pozdrawiam, Damian Wilpert.
W piątek 2 września na terenie Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej w Zabrzu odbędzie się jubileuszowa 10. edycja Pikniku w rytmie firmy. Celem imprezy jest promocja lokalnych producentów i ich produktów, poznanie i nawiązywanie współpracy z nowymi partnerami handlowymi, prezentacja oferty przedsiębiorców z branży sportowej i gastronomicznej oraz integracja przedsiębiorców z mieszkańcami miasta. To już wszystko, co dzisiaj dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę, zapraszam jutro o tej samej porze. Do zobaczenia.